Witam na nocnym update'cie. No tu Wam już pięknie wymalowałem. Mamy impuls, mamy taki box, taką korektę w tej fali spadkowej na H1. Tu mamy takie zejście charakterystyczne, kopia znowu tego tutaj co było. I znów takie zejście charakterystyczne. Jest tu zachowane, że są pod takim kątem te szpile. Tu jest dokładnie tak samo, dlatego jest super okazja na buy. Stop loss pod najniższym tutaj tą szpilką, gdy go przekroczą chociaż o jeden punkt, no to znaczy, że to nie jest jeszcze dołek, to znaczy, że nie wiem, spadają gdzieś dalej i może, o na przykład tak, nie? I tak zrobią. Załóżmy piętro niżej i dopiero będzie dołek. No, mogą skalować dowolny element fali jak chcą. Jak widzicie, to było mega rozszerzone, tu mega skurczone. I z tym elementem również mogą zrobić co chcą. No, dlatego nie ma 100% pewności, mimo że rozpoznajesz wzory, czy nawet jesteś, kurde, mega eliocistą. Zawsze mogą rozszerzyć dowolny element fali i ci się sypie cała gra. Ale na razie wygląda, że jest ok, więc full buyów. I GC, tutaj była szpila, ale nic nie odpalili, za mało weszli. Jak za mało weszli, muszą tutaj chociaż o jeden punkt przekroczyć też szczyt. Tego nie zrobili, dlatego włożyłem buy z dołu. Coś tu budują. No póki tu nie wejdą, tak jak namalowałem, no nie ma szans na spadki. Póki tu nie wyjdą, to się tak będą kotłować nie wiadomo ile i tak będą mogli to rozszerzać w nieskończoność. Tu jest, widzicie, taki mały element, tu się robi coś takiego. No, takie są uroki grania na Forexie, falek. No i ujek jest najciekawszy. No to się rozszerzyło na mega, mega coś. Tu są mega eski. Cały czas dokładałem. No już tutaj też jest oczywiście, tu jak widzicie, topek jest tutaj wyższy, szczyt tu troszeczkę niższy, jest pod takim kątem, ten kąt jest tu zachowany, chociaż jakby dzisiaj przekroczyli chociaż o jeden punkt ten szczycik, no to już wiadomo, że to nie byłby topek. Na razie jest zachowane, podeszli, zaczynają coś reagować na spadki. Jeśli to się utrzyma, ta struktura, tak jak jest tu wyżej, to będzie to topkiem i już wtedy tylko takie spadki, gigantyczne spadki w dół, w końcu puści to wszystko. No, a jeżeli by wybijali w górę, no to nie wiem, co malują, to wtedy kombinowanie ciąg dalszy. No, tak wygląda sytuacja na ujku. Stop lossy są, więc no. Tu też są stop lossy. Jak będą wywalać dalej w dół, no to będą wywalać, to wtedy się będzie szukać trzeba niżej takiej struktury, jak tutaj wymalowali, czy tutaj, no bo to są kopie wszystko. No, jest jak jest. Nikt nie mówił, że będzie inaczej. No, ale na ujku wygląda dobrze, na EC też bardzo dobrze wygląda. No i GC, póki tu nie przekroczą chociaż o jeden punkt, to cały czas nie ma szans na spadki. No.
No i tyle. Mówię Wam tylko prawdę, jedną prawdę, wielką prawdę i absolutną prawdę. Pozdrawiam wszystkich, hej!